Niech moc będzie z tobą o smaku maliny i granatu. Kurwa, co? Ciemna strona Allegro, jak Lego! Jak Lego! Jezusie! Jasna strona mocy o smaku ananasa! Jezusie, jakie to jest drogie, kurwa, kogoś zdrowo jebnęło w głowę. No właśnie. Jak kupujecie figurki z Gwiezdnych Wojen, bo na przykład robicie sobie jakąś kolekcję albo dziecku chcecie kupić, no to uważajcie na... Jeżeli chcecie się upewnić, że to nie podróbka, to patrzcie na jak Lego. Jeżeli jest jak Lego, to to jest podróbka. Albo tutaj kompatybilna z Lego. To podróbka jest. Star Wars Jabba the Hutt jak Lego. <laughs> Kurwa, co? Od tego galaktyka o smaku gruszki. Au, kurwa! Kurwa, krostę zezdrapałem! Mega moc! Kurwa jebana, co? Maspek z Wadowice! Kurwa, wypierdalaj, wyprawka do szpitala! <laughs> Jezu. Co? Kurwa, nowość czysta woda! Pomocy, Leon, nie! Ja pierdolę, nie. Co? I nagle coś zaczęło puchnąć, były to paróweczki, które z hukiem wystrzelonego działa przeciwpancernego wysadziło mikrofale. Rozdrabniając ją na malutkie, ostre kawałeczki, które wbiły. Jezu. Niech dokończycie. Historia paróweczek zamienia w kondoma. Kurwa. Och, nie, ty... Tylko nie, bo piraty parówki. Kurwa jebana. Kurwa maluszki. Tuptuś. Parówki dla dzieci. Hekate. Papiernik i podajnik Merida. A, co to kurwa jest? Morsi zapała. Kurwa. I ta, mor- i ta twarz na solo, bo ona mówi wszystko. Nie. Jezusie, ten głos jak jakiś kurwa pedofil. Ej, prawie pięć łyżeczek cukru. Ała. Azegro Leigen Velet Eper. Ja pierdolę Jabba. Kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, co? Jezu, nie! To jest chyba najlepszy! O, o, kurwa! Ja pierdolę! No czemu to mnie kurwa śmieszy? Nie! Kabel koncentryczny, cobal mieć okazja! Kurwa, czemu zakaz jest taki wysoki? Salem Slot, David Soul, James Mason! Jezu! Malinowy! A! Au! A! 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 Kur... Nie! Dywan Shaggy! Dywan Włochacz! Jak złowić okonia i szczupaka? Apacz mącznik szlamowy wciążniastek mszyca. Dobra, co zna... Dla dzieci nie! Układanka jesień! Jesień średniowiecza to mi z dupy zrobią Koreańczycy.
가엾고 딱한 자로다.
Układanka jesień. Domino drewniane liczby. Orient the Blind Forest. Nie, tylko nie Forest, bo będzie serdeczny pozew za używanie tej nazwy, bo, bo, no bo to jest Forest Demon. To jest moja postać wymyślona. Toyota uruchamia program dla... Co kurwa? Kurwa, wzięli, wykupili Jabbę chamy. Jezu, kurwa, tysiąc złotych. Krem, maść, pajączki, żylaki, ciężkie opuchnięte nogi. Fotel dla gracza, obrotowy gaming youtuber. Yy, co? Fotel dla gracza? Serio? Fotel dla gracza? Może niedługo będą specjalne prezerwatywy dla graczy. PewDiePie, ta książka cię kocha, sławny youtuber. Widzicie, ile to kurwa kosztuje? Czemu to kurwa tyle kosztuje? Tego to nie wiem. Autograf youtubera Stu Barton. Co to kurwa jest? Bajn wywiercił dziurę w ziemi, a teraz wyjechał z niej i rzuca dynamitem w mikrosamochodzik. Gaz do de... Rzuca dynamitem w mikrosamochodzik Robina. Pobierz demonstra... Wywiercił dziu... Wyjechał z dziury i rzucił w Robina. Zabrał go w kluczem, żeby macki zaczęły się poruszać w górę i w dół. Frank Herbert. Kroniki Duny. Majtki treningowe, majteczki do nauki, siusiu Poznań. Raczkujący maluszek akcesoria robi siusiu. Animagic piesek Patty robi siusiu. Mały miś chce siusiu. Co? Skóryk the Forest Demon. Społki odkrywco by pasję do ćwiczeń. Trigger Travis lubi być także zapraszany na wieczory kawalerskie. Betty Bouncer, zaraz was kurwa uderzę w ziemię. Nigdy nie boli jej głowa, ani nie rozśmieszy cię twój mały. <laughs> Mapki zdrapki na imprezę, ojciec dyrektor. Gigantyczna dmuchana piłka.
Litości! Nie! Nie! Expandium, nie! Aaaa! No pop! Dobra, coś właśnie jebło w pokoju. <laughs> Jakiś kurwa robak wleciał. Dobra, jebać. Poda dwóch. Im więcej będziesz pompował, tym bardziej stanie się przeźroczysta. Można ją zgniatać, jest super miękka i lekka, kurwa. Jest tak wytrzymała, że możesz na niej usiąść. Nej pewensi bublionomic na swetę. Co? Przeczytałem pedofil. <laughs> Nie! Kurek analny z kryształem. Ale klejnoty nie mają płci. Kulki i jajka stymulujące. Harry Potter i przeklęte dziecko, ja pierdolę! Co? To już się sprzedaje? Ja pierniczę, kurwa! Pingi, lalka, dmuchana manga, pachnąca bajle. Zapraszam na gorące zakupy. Ja pierdolę. Niestety nie ugotuję. Ma magia kłamstwa. Orthodox Sites of British Isles. Ci świeci. Jakie drogie, ja pierdolę. Nie! Ojej, ślizgawka zjeżdżalnia wodna ślizg. Ta mina tej matki. Ona mówi wszystko!
Jedz, żebyś utył, chudy kolego.